Think I smell the scent of elephant manure, element, Kahlua, screw it, to hell with it. I went through hell with accelerants and blew up myself again. Volkswagen, tailspin, bucket matches my pale skin. Malwin went from Hellman's and being rail thin, filet fish, scribbles jam, rap Olympics, 97, Freaknik, how can I be down mean? Bizarre in Florida, Bruce room, slept on the Florida motel then. Dr. Dre said hell yeah, and I got it stamped like a postcard, word to mailman. And I know they're gonna hate, but I don't care. I barely can wait to hit 'em with the snare and the bass square in the face. This fucking world better prepare to get laced, because they're gonna taste my. I got that adrenaline momentum, in 'em, not knowing when I'm ever gonna slow up and I'm ready to snap any momentum. Thinking it's time to go get 'em. They ain't gonna know what hit 'em when they get bit with the venom. I got that adrenaline momentum, in 'em, not knowing when I'm ever gonna slow up and I'm ready to snap any momentum. Thinking it's time to go get 'em. They ain't gonna know what hit 'em when they get bit with the. I said knock knock, let the devil in. Shotgun, pip pip pellets in the felt pin. Cock fuck
Dobra, mamy pierwsze branie. Jest to bardzo delikatne branie. Nie wiem, czy widzicie, lekko popikuje, ale jest bardzo ugięta szczytówka. No to płyniemy w takim razie.
Every time you come around, you know I can't say no. Every time the sun goes down, I let you take control. I can feel the paradise before my world implodes. And tonight had something wonderful. My bad habits lead to late.
O, a tam drugie branie.
Jedzie drugi. Ale jaja.
Siedzi.
Ja!
Dobra, wracamy szybko.
Wracamy, bo mamy następne branie.
Trzymaj to.
Dobry.
Nie wiem, czy słyszycie, ale pięknie jedzie. Dobra. Tutaj też jedna żyłka, za chwilę zobaczycie, poluzowaną mamy. Do brzegu jakieś pociągnięcie mocniejsze było i to takie aż prawie branie. No zobaczymy, czy coś tu siedzi. A teraz na lewej skrajnej fajnie pojechał. Dobra, widzimy się za chwilkę. Dobra, tutaj nasze gimnastyki. Ale dobra.
Dobra.
Dobra, obrobisz go? Mogę zacinać?
No zacinaj, zacinaj. Ja już go obrabiam.
Ale poszedł w bok. Dobra, udało doholować się moją rybkę do brzegu. Jest trochę w zielsku, ale to... Tutaj taty czeka w podbieraku.
Jest.
Dobra.
2-0. Witajcie. Pierwsza nasza zasiadka na łowisku kapry. I pierwsza nasza rybka. Co prawda jak czekaliśmy, to czekaliśmy, a jak zaczęły brać, to 3 na raz. Dwie z nich mamy, jedna niestety się nie udało wyjąć, ale tą pierwszą już wam pokazujemy.
Fajny taki garbus.
Ten nas przywitał.
Taki czarnuch.
Powolny, spokojny odjazd. Myśleliśmy, że będzie troszkę większy, ale jest i tak piękny na początek.
Jak na pierwszą rybę, no to... Dobra, za chwilkę pokazujemy wam mojego.
Pierwsze karpie za płoty. Ty holujesz czy ja?
Tak, ty holujesz. No? No trzymaj, ja przełożę.
Dobra. Dobra. Czekaj. Dobra, bawimy się.
Proszę. Nie wiem, czy nie będziemy musieli wypłynąć.
Czemu tak daleko jest?
Dobra.
Wspinać jest.
Mamy kolejne branie. Zamiana podbieraków. <laughs> Dobra.
Trzymaj ten sumę.
Tata wyholuje. O ile się uda, bo karp zaszedł tam nam za trzciny. Ewidentnie mądra ryba. Weź tam podbierak. Płynąć? Jezu, zejścia tu akurat są kuźwa okropne.
Na tą żyłkę musisz pływać.
Wiatr będzie nas troszkę zwiewał, ale to...
No, nie otwierz bardzo na siłę, bo wiesz.
No tak.
No, może teraz?
Siedzi.
Jest! Piękny.
No ładny, ładny. Dobra, trzymaj. Płyniemy, bo ona...
Czekaj, ugryzę. Hejka. Prezentowaliśmy Ksawerego rybę, no ale niestety proces prezentacji musiał zostać przerwany, ponieważ odjechała kolejna wędeczka.
Tutaj czerwona, jest hajpoda.
Wypływaliśmy po nią, weszła nam w pas trzcin, ale udało się ją bezpiecznie stamtąd wyjąć. Jest fajny, czyściuteńki,
I długi jak cholera.
waleczny. O!
No 12,5 niecałe.
Pęcicki czyścioszek.
Ryba z potencjałem, naprawdę.
Lead to late nights ending alone. Conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't. I got nothing left to lose or use, or do my bad habits lead to white?
Dobrze, mamy kolejne branie. Jezu, dosłownie 10 minut od wywózki. Tego muszę do brzegu doholować. Bardzo dziwnie chodzi. Może amurek? O, tu już jest. O kurde. Jezus Maria. O kurde, amur i to ładny. I to naprawdę ładny amur. No, no, no. No, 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 no. Siedzisz. Siedzisz. Proszę bardzo. Dobra, do zobaczenia za chwilkę. Pokazuję wam tą piękną rybę. Jak się okazało, jest to przepiękny amurek o wadze 15 400. No ale jak zobaczycie, jak on się prezentuje, no to jest po prostu coś pięknego. Taki grubas. Nigdy w życiu tak grubego amura nie złowiłem. Coś pięknego. O kurde. No pięknie się ta zasiadka zaczyna. Ciężko się go trzyma.
Ogólnie amury tutaj mają niesamowity potencjał do rośnięcia. Do zobaczenia później. Dobrze, wypuszczamy tego pięknego amura. Niech płynie i rośnie. No wiadomo, natlenianie. Trochę się wymęczył, woda ciepła. Poszedł. Pięknie. Dobra, witam was kolejnego dnia naszej zasiadki. Mamy dokładnie godzinę czwartą. Mój tata niestety już pojechał, zamienił się tutaj z Mateuszem. No oczywiście Mateuszek sobie przyjechał, jak to on. Pierwsza ryba. Rekord łowiska. Karp o imieniu Pęcik. Ostatnio ważył 26 300. No jak widzicie, zajmuje całą wagę. Niestety nie dalibyśmy rady nagrać, ponieważ jeszcze przed nią było całkowicie ciemno. No ale dobra, reakcja na wagę, waga już wytarowana. Zapinamy.
Zapinamy.
Pewnie trochę spadł, bo to jednak nowe łowisko, wiadomo, nowa ryba. Ale patrz, on jest dłuższy niż...
No nie no.
Ale szedł po prostu jak
Jak czołg.
odrzutowiec po prostu.
No.
Jaki on, ale ciężko się nim manewruje, bo jest po prostu tak cholernie długi.
No.
On się w ogóle zmieści do tego? Nie, tutaj postawimy tego. Tu przestawimy stojak, chodź.
Co?
Nie ma co ryzykować.
Dobra.
Jaki?
A jak my z nim w ogóle szliśmy?
No, dawaj, chodź, chodź.
Po prostu jak dziadki jakieś.
Szliśmy jak emeryci z nim z wody, no. Ty stawaj z tamtej i moja reakcja pierwsza na wagę.
Tak jest.
Jeszcze sprawdźmy, czy się nie ten...
Nie mam komara nigdzie?
Musi być dobrze.
Nie ma komara?
Nie.
Dobra, to ekstra.
Waga wytarowana, dokładnie 900 gram, żeby nie było. Dokładnie tyle waży ten woreczek Foxa. Znaczy woreczek. Taki ala sling, niepływający. Aj, kurde. Weź mu dam oczy.
Co najważniejsze, nie przemaka.
Czekaj, bo tu jeszcze... Ale taki jest kloc.
No trzeba go troszeczkę O tak.
Jaki jest, kurde, kloc. Dobra, żeby mu się tutaj płetwa nie połamała.
Dobra. No.
Dobra. Dam radę?
Trzy. Ja jedno, ty drugie. Ja pierwszy.
Nie, ty musisz to mieć w jednej ręce.
Okej. To ty podnosisz, ja przy okazji. Mam. Puść. O kurde.
Co jest?
Nie wiem, jakby się sunęło trochę. Kurde. No tutaj jest grząsko, wiesz? Chyba się zatrzymało. Puść.
No, żukuś. Zgaduj.
25.
300?
26 300.
Ja pierdolę!
No to jeszcze mniej jebnąłeś o 200 gram. No, widzicie, tutaj jest 25, 26 300.
Ale naprawdę? No niemożliwe, kurde.
No także, jak to skomentujesz?
No nie mam słów, no. Po prostu ten rok jest jakiś magiczny dla mnie.
No.
Kurde, grząsko tutaj.
Dobra.
No bierzemy.
O kurde.
No dawaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zeszło, zeszło.
Okej, dobra.
Dobra, chodź tego.
Zajebiście.
Dobra, odstawię, odstawię. Ja pierdzielę.
26
300. Można powiedzieć, że poranne Eldorado znów nastąpiło. Przed chwilą wypuściliśmy tego karpia o nazwie, on się Pęcik nazywa, tak? Pęcik.
Mhm.
26 300. Znaczy wypuściliśmy, schowaliśmy go na chwilkę do slinga, ponieważ nastąpiło kolejne branie. Tym razem moja kolej. Dobra, można powiedzieć, że sytuacja podbramkowa. No i tam pokaż.
A.
Ryba weszła nam w podponton. Najpierw trzcinę, teraz ponton. Amur? Pełnołuski.
Chyba, nie wiem. Nie widziałem za dobrze.
Nie, taką golec.
Golec? Też mi się...
Chodź tu podbierzesz.
No idę.
Ty za bok zaczepiony.
Tak?
Chyba. Mi tylko pizdryki zostały.
Mhm, kurde.
No ale już będzie chyba. No dobra.
No.
Ale jaja.
No fajnie walczył.
Dobra.
Mamy to.
Jeszcze czekaj jeszcze chwilę.
No jeszcze poczekam, wiesz. No dziwne, nie?
Siedzi. Możesz ciąć, tak.
Tak? No to lecimy.
Siedzi.
Siedź.
Ale nawet ani razu nie pikło.
Mhm.
Ani razu nie pikło.
Który to metr?
Oj, to najdalszy.
Tak?
No 180.
O kurde.
Dobra, czekaj, muszę się przestać śmiać.
Dobra.
No.
Dobra, pokazuję wam taką jedenasteczkę. Naprawdę komary nam nie dają żyć, nie dają żyć. Ale dobra. Puszczamy już za chwilkę. I prezentujemy wam, mój tata za chwilę przyjedzie. I prezentujemy wam karpia 26+. Pięknego lampasa. A to taki przedsmak. Fajny taki golec, zapięty za płetwę. Branie normalne zrobił, także śmieszna sytuacja. Do zobaczenia za chwilę.
It doesn't make me nervous, if anything, I'm restless. Yeah, I've been around and I've seen it all. I get home, I got the munchies, binge on all my Twinkies, throw up in the tub, then I go to sleep. And I drank up all my money, tasting kinda lonely. You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. Ooh, ooh, high all the time to keep you off my mind. Ooh, ooh, spend my days locked in a haze, trying to forget you, babe. I fall back down. Gotta stay high all my life to forget I'm missing you. Ooh, ooh. Pick up daddy's at the playground. How I spend my day.
Właśnie. Dobra, próbuję jeszcze.
Gościmy na stanowisku pomocnika, szefa.
Tak jest. Ja tu tylko ryby wyciągam.
<laughs>
Kurde,
Dziękujemy za pomoc.
chłopaki rybę cykają, a tutaj następne branie, kolejny odjazd. Co tu się dzieje dzisiaj?
Dobra, chłopaki, lecimy dalej.
Zatem pokazujemy wam tą przepiękną rybę, która wzięła dzisiaj dokładnie o 4 rano. Jeszcze tak przed pokazaniem wam jej, chcielibyśmy wam ją troszkę opisać, ponieważ jest to ryba ewidentnie z historią. Jest to karp o imieniu Pęcik, o aktualnej, no w tej chwili waży dokładnie 26 300. Jest to największa ryba tutaj na łowisku Kapry i ogólnie nieoficjalnie jest to największa ryba ze wszystkich łowisk w obrębie województwa mazowieckiego. Dokładnie 26 300, a jeszcze takie sprostowanie, złowił ją Mateusz, wyholował ją Mateusz, co tak naprawdę oznacza, że po półtora roku karpiowania ma PB o 200 gram większe ode mnie. Dlatego ciekawa sytuacja. No i cóż, pokazujemy wam go. Jest cholernie długi.
Piękny.
No i lampas.
Ciemny lampas. Naprawdę. Bardzo piękna ryba.
Ale cudo.
Patrzcie, jaki ogon. Coś pięknego.
Naprawdę piękny karp.
Piękny.
Bardzo stara ryba.
No, tak, tak.
Pokaż mu Ksawi ogon. Ale...
No naprawdę jest dłuższy, no dłuższy jest od slinga. No. Ile może mieć? Ile on może mieć?
Oj.
Nie wiem, z 1,20
No, z 1,20 m, no.
No. Coś takiego.
Dobrze, teraz ja wam go spróbuję zaprezentować. Jeszcze jakby był troszkę grubszy. No to drżyjcie narody, ale tak czy siak, no jest po prostu. O, uważaj, uważaj, uważaj.
Mhm.
m.
Proszę bardzo.
Czekaj, czekaj. Powoli.
No jeszcze raz spróbuję.
Dobra.
Jaki? Patrzcie, on ma głowę większą od mojej, no. Oj, oj, proszę, proszę, proszę.
Tak, tak, tak.
Wyszło?
Wyszło.
Dobra. Czas zwrócić wolność.
Pęcik. Pęcik.
Pęcik.
Wraca do domu. Pęcik wraca do domu.
Rośnij. Rośnij i uszczęśliwiaj karpiarzy. A, piękny. Dobra. Ten sling może iść sobie. Ładnie widać?
Pięknie.
Dobra, płyń.
Poszedł. Brawo, brawo.
Odbierzesz go?
No. Wodę. O kurde.
To nagraj, musisz to nagrać.
To mu.
Ale to musisz wziąć, bo ja nie będę ci
Dobra, dobra.
Nagrywasz? No i jeszcze się amurek trafił. Na dokładkę. Wyczepimy go tu? Tak się zapadło. Proszę, masz? Mogę wyczepić?
Tak, tak.
Mały.
No.
8 kilo. Oj, chyba nie damy rady.
Tak?
Wypuściłeś?
Tak, puścił.
Super.
Gdzie, nagrałeś to?
Tak. <laughs> No.
Naprawdę?
Ojej.
Dobra, chłopaki, wracajcie na ląd.
Zrobiony.
O kurde.
Jak widzicie, wszystkie 6 wędek na brzegu za chwilę będzie. Ale już nie mamy motywacji, żeby łowić. No także jak widzicie, na razie nic nie robimy, tylko holujemy ryby, ale jeszcze spokojnie opiszemy wam taktykę. Kilka informacji merytorycznych. Ale piękny, Jezu. Widziałeś to?
Mm.
Siedzi. Nagrałeś to?
Tak, chyba.
No pięknie.
Taka rybka. Dosyć charakterystyczny karp.
Tak, tutaj ma taką...
Jakby nadłamaną płetwę, można powiedzieć.
Tak, znaczy ona nie jest chyba złamana, taką magulkę jakby dziwną.
Mhm.
Fajnie słońce pada, duży ogon. No podnieś trochę do góry.
Mhm.
Kurczę, ostrość muszę... Piękny ma ogon.
O, proszę bardzo, proszę bardzo. Opada, opada. Dobra, zacinam. Ale jajo. Nie wiem, czy widać, ale siedzi. Pokazuję wam dosłownie ostatnią rybkę zasiadki. I tak się trafiło. Jest to ryba, której branie widzieliście na żywo, akurat jak opowiadałem o taktyce. I tak się trafiło, że naszą ostatnią rybką tej zasiadki jest łuskacz. <laughs> Proszę bardzo. Niewielki, najmniejsza ryba, ale fajnie, że się akurat trafił.